Rozdaję ulotki dla ludzi, dla ludzi z Olecka. Chciałbym ich przestrzec przed praktykami, jakie są stosowane w Getin Banku. Ulokowałem tam pieniądze i teraz mam problem z, z ich odzyskaniem. Interweniowałem do Rzecznika Ubezpieczonych, do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta. Niestety z żadnym skutkiem Getin Bank odmawia uznania mojej reklamacji. Czuję się pokrzywdzony, ponieważ cała rozmowa sprzedażowa, która odbyła się w styczniu zeszłego roku, została zmanipulowana. Dokumenty, które powinniśmy dostać, czyli ogólne, ogólne warunki umowy, regulamin funduszy i tabelę opłat i limitów, tak jak większość klientów poszkodowanych, nie otrzymaliśmy. Także nie zostaliśmy poinformowani o opłatach administracyjnych i dlatego wnioskujemy z reklamacją. Niestety na razie z żadnym skutkiem. Mam nadzieję, że te, te informacje, które rozdaję dla ludzi z Olecka, jakoś pomogą w nawiązaniu kontaktu z, z centralą Getin Banku, bo jak na razie nie, nie ma żadnego efektu. Chciałbym po prostu zaapelować do ludzi z Olecka, żeby uważali na ten bank i zanim podejmą decyzję, tak jak my to zrobiliśmy, zastanowili się trzy razy, zanim y, podpiszą jakiekolwiek y, umowy z tym bankiem. I także będziemy dalej roznosić te ulotki i, i przestrzegać.
Widziałem
A tutaj możesz sobie poczytać informacje o nim, wiesz?
No dobra. Mhm.
Chciałem po prostu się przestrzec, żeby nie popełnić takiego samego błędu jak ja.
Coś tak się reklamują, patrz.
Tam się reklamuję.
No.
Dzięki.